Jakby to powiedzieć, warsztaty się zaczynają. Jest pierwszy dzień, czekamy w sumie na Miłkę, żeby zjeść kolację i zasiąść do próby. Wszyscy są trochę zszokowani tym, co tutaj zobaczyliśmy, bo miała być wielka sala warsztatowa. Wielka sala jest, ale co prawda nie warsztatowa. Zastanawiamy się, jak się tam pomieścimy. Szczególnie, że mają być warsztaty z choreografem, to jest jedna rzecz. Pokoje są spoko, ale jest ciekawa rzecz napisana w łazience, bo kąpać się można tylko do godziny 21:30, także ciekawe, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda. No, a radio sobie gra.
Wywiad z Marcinem, a ty też mówić? Bo nie wiem. Marcin, jak ci minęła podróż, powiedz?
Było...
Marcin, wyrzuć to z siebie, proszę, zrób to.
Ale jak przez to, że jesteśmy spóźnieni, co nie?
Nie jesteście.
To, no wiem.
Ile tu minut spóźnienia, Zawadzcy? Każda minut spóźnienia złotówka.
Taka teoretyczne spóźnienie, nie? No gościu poszedł, nie? No wywiad, nie?
Za dziennikarz.
To jest najgorszy człowiek na świecie.
I on chce być dziennikarzem. No, wracając.
Jezus Maria, to jest miłe, nie? Ale fuj, nie? Fuj, nie. <laughs> Dobra, wracając, nie? Najpierw pojechaliśmy w stronę Katowic, bo my jesteśmy tacy, nie? Że jest światowi, nie? Że my jedziemy...
Katowice!
Tak.
To tak, Katowice. Pomóc wam coś!
Eluwina.
Elwina?
Si.
Myśmy jechali tam w Opolu, zakręciliśmy na Katowice, bo...
No. O!
Że my jedziemy...
Katowice!
Tak.
To tak, Katowice. Jesteśmy w ośrodku.
I oni też znaku nie postawili, że tam jest zakręt na to. Super.
Nie myliście nawigacji.
I Mateusz mi nie powiedział. Tak, Mateusz mi nie.
Trzyma to. Fajna masz to? Trzeba doprowadzić do momentu, kiedy nie...
Siema.
Siema.
Jak się czujesz?
A bardzo dobrze.
Przed pierwszą próbą jesteśmy. No. Warunki są...
Ciasno jest, ale jest stabilnie, jest dobrze.
Ale jest domowo w sumie.
Damy radę.
Siedzimy na kanapie generalnie. Nie wiem, czy to widać, ale to jest kanapa. No. Będziemy śpiewać Steczkowską.
Tak.
Ja się cieszę, bo lubię.
Ja nie przepadam, ale lubię.
Podoba ci się?
Podobo.
Dobra. A ty, Iza, jak się czujesz przed pierwszą próbą?
A o, bardzo, bardzo podekscytowana.
Tak? Lubisz Steczkowską?
No, uwielbiam. Znaczy, jako osobę nie, ale ten utwór akurat tak, też lubię.
Ale ten utwór, no to jakby Steczkowskiej nie znam osobiście.
Znaczy, ja też nie, ale nie lubię jej do końca utworów, ale lubię tą składankę, tą chóralną.
No ta składanka jest fajna.
Tak.
A ty, Sabin? Sabi?
Sabin?
Sabi już ma swój atrybut.
Ja... Tak, to ja wam pokażę, słuchajcie,
Ona potem pokaże, tak.
tam jest.
Sabiny.
Ja jestem boginią tego wyjazdu, liczy się.
Mocne słowa.
Mocne słowa.
To dopiero pierwszy dzień. Zobaczymy, co powiesz w niedzielę.
Już się dobrze bawimy. Ja nic nie powiedziałam, przepraszam.
A Maria? Maria, powiedz tam, bo jesteś tak już dziwnie uspokojona, wiesz?
Tak. Tak, ja właśnie strasznie się boję, bo jestem nieprzygotowana.
Kusiła się nutę?
Jeszcze nie.
Warsztatów dzień drugi. Ach. Jesteśmy po śniadaniu. Zaraz zacznie się próba. Ale jest pogoda genialna po prostu. Jak na luty to jest rewelacja. Widzimy w tle góry. W ogóle będziemy tam jutro. Albo pojutrze.
Nie, nie, nie. To jest okej.
Co powiesz?
Co powiem? Że jest 9:00, a nie ma wszystkich ludzi.
Jest 4 po, każdy kto zejdzie, płać. Bruno. Z ręki zjesz, tak? Fis. Możesz, kurde. Nie Kamil, jest się teraz. Jest jeszcze jedna rzecz, którą Kamil chyba umie tylko, ale sprawdźmy to. Lewa. Zostań. Nice. Dobrze. Nie, to
Pod...
Fajne?
Fajnie.
Ćwiczymy codziennie.
Super.
Zdechły pies to jest jeszcze nowa rzecz i ona jeszcze słabo nam wychodzi, ale...
Patataj, patataj, patatataj.
Dobrze? Dio, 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 di, wdech. Dio, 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 di. Dio, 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 di. Dio, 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 di. Dio, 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 di.
Dio, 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 di.
Dio, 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 di. Dio, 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 di.
I pączki, pączki, kto pierwszy, ten lepszy. Uuu.
Patrz.
Ale a co jesz na tłusty czwartek?
Zjem.
Jak jesz?
Nic. Nie obchodzę tego święta.
Nic? Wow.
Tak można w Polsce?
Sabina nie obchodzi Świętego Czwartku? Jak to?
Nie, tłustego czwartku.
Świętego czwartku.
Nie, to jest karygodne.
No ale jakby jem jeden, bo każą mi.
Będzie widać, że je. Kawa.
Ta chemia. Dobre pączki.
Babeczkę.
No.
A nie pączka.
Babeczki? A gdzie są babeczki?
Nie powiem.
O nie.
Więcej dla mnie.
Gdzie są babeczki? Babeczki, gdzie są babeczki?
Starczy dla wszystkich? Słuchajcie, starczy dla wszystkich, a nie lepiej tak na talerz ładnie
Dziękuję. Nie, wtedy więcej osób nie.
Nie powiem. Więcej dla mnie.
Gdzie jedziemy?
Jedziemy na warsztaty taneczne z panem profesorem Miszą.
Panem Miszą.
<laughs> Tak, i Będziemy dęsić.
Tak. Będziemy układać choreografię do Steczkowskiej.
Tak,
Ty, no nie wziąłem tej torby. Boże! Elo. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Wszystko na ostatnią chwilę. Jest. Jest.
Proszę? Przynajmniej nadzieję.
Jak się czujesz po zajęciach z choreografem?
Dobrze, fajnie.
Fajnie.
Potańczyliśmy sobie.
Goodbye, everybody. I've got to go. Dobry ten choreograf, nie?
A pewnie może będziemy jeszcze tańczyć, a może nie.
A może nie, bo pan choreograf tu jeszcze z nami został, więc może uda się coś zorganizować tu, na tej małej przestrzeni.
Zjadł z nami kolację.
Także swój człowiek.
Ziomeczek.
Ziomeczek. A co robi Agatka?
Przeglądam internety.
Kto wygrywa?
Jest remis.
Jest remis?
Nie!
Skromność, a potem... Najpierw powącham Mietku. No, dzięki, dzięki.
Cześć Dawidzie, jak się masz? Jak ci się podobają te warsztaty? Powiedz.
No jest w miarę.
Jak on śmie? Przepraszam, Szymonie. Jak ci się podobają te warsztaty?
Bardzo mi się podobają warsztaty, najlepsze na jakich byłem.
Najlepsze. Jak ci się podobają warsztaty?
Bardzo mi się podobają.
Jak ci się podobają warsztaty?
No bardzo dobrze, bardzo mi się podobają.
Michał, jak ci się podobają warsztaty?
Wspaniale.
A tobie, Martuś?
Bardzo super są po prostu.
Oni wiedzą, co mówić, żeby było dobrze. Bardzo świetnie. A gra?
Tak.
Cześć. Jak ci się podobają warsztaty?
Jak zwykle.
Nic nowego, czyli?
Jak zwykle.
OMG.
No jak nie?
Jak ci się podobają warsztaty?
Bardzo mi się podobają, jestem pierwszy raz, więc bardzo się cieszę, że w końcu mogłam przyjechać i się świetnie bawię.
Wow! Ale się wypowiedziała. Jak ci się podobają warsztaty?
Bardzo mi się podoba. Bardzo fajnie jest. Ciekawie. Nowe doświadczenia.
Świetnie. Podobają ci się warsztaty, Marta? Tak. Bardzo dobrze. Wam też?
Ja nie znam tej pani. Ja nie wiem, co oni tu robi.
On the blocks and the grams of the weed.
So Oh, Yo.
Hide it in the lining on my sleeve. Baby girl, what you need? Shit, me too. Pockets filled with tens and twenties. Probably from selling these tens and twenties.
Damn.
This money tempt me. But my golden chain, platinum chain. 2 5 girls in the all black range. Neon light that says my name. Strippers.
Make it, make it, make it rain.
But till I get shine and I get signed, it's back to the corner with a zip to the hat to flip, kick a freeze on the fiends of the
O, jesteśmy w górach. Dzień czwarty. Dzień czwarty naszych warsztatów. Można powiedzieć ostateczny i kulminacyjny. Tego dzisiejszego wieczora jest zabawa, jest Alicja w Krainie Czarów, czyli temat przewodni naszego wyjazdu. Ale tymczasem jesteśmy w górach. Poszliśmy sobie na spacer, aby odetchnąć świeżym powietrzem i zrobić taką nietypową próbę na szczycie. I ewidentnie grupa tam się rozdziela na dwie części, bo są ci, którzy wolą spokojny spacer.
Ale super! Tak, uwielbiam chodzenie po górach. Wcale mnie to nie męczy. Po prostu to jest rarytas. To jest moja po prostu pasja największa.
I dla nich jest to relaksujące.
O, zaśpiewajmy.
Halo? Halo? Elo?
Elo.
Czemu idziecie ostatni i czemu tak wolno?
Zamykamy tę patologię.
Zamykacie.
Czemu ty idziesz ostatni?
Właśnie.
No bo ja nagrywam wszystko. Ciekawi mnie, jak ludzie przeżywają góry. ACPO News z ostatniej chwili. Marta, jak się czujesz w górach?
Cudownie. To jest moje miejsce na ziemi.
Co najbardziej ci się tutaj podoba?
Klimat, szum strumyków, Górskie powietrze.
Aha. Tak.
I ekipa!
O Jezu. Oraz są ci, do których należę również ja, wolą szybki trekking, intensywny, tak żeby się spocić i zmęczyć. Cześć. Cześć.
Pozdrawiamy. Cześć.
Jak się czujecie?
Bardzo dobrze.
O, pies, a wiesz jak się czuje?
Wspaniale.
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 Bardzo dobrze.
Supatol.
Pojawia się i znika, i znika.
Które? To jest to.
Jesus, nagrywałem. Zakręcony.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Zgubiłem myśl.
A on ją garść formalny miecz, nim droga wdepcze w żebrną krułać. Chce tu, gdzie szum, wśród drzew tum tum, stać parę chwil i dumać.
Będzie dobrze.
Będzie grzał brnie. A on ją w garść formalny miecz.
You're gonna love me.
Będzie dobrze.
Znacie, to piękne. Ty marudzisz, tobie bez sensu.
Bo mi głowa pęknie, normalnie pęknie, pęknie.
Good job.
Marysia zawsze ma. Marysię.
O dziwo się zasłuchałam. Nawet głowa mi nie pękła. Nie zetnę o głowę.
Jak już mówiłem,
Uczyłam się od Asi o bardzo wielu rzeczy, na przykład tego, że taka precyzja, dokładność w chórze przynosi efekty.
Ja nie wiem, nikt nie słucha.
No dobra. Asia i Agraf, proszę podejdźcie do mnie. Postanowili po latach ilu razem bycia?
Brzęsiało już limonę w pszczowie, wyrło i warło się w gulbieży. Zmimszałe ćwiły borogowie, ircie grdy pały, grdy pały, grdy pały.
Ostrzeż się, synu, dziaberłaka, łap pazurzastych zębnej paszczy. Omiń dziób dziuba złego ptaka, w którym się brutwiel piastrzy.
A on jął w garść vorpalny miecz, nim wroga zdepcze w zębną krumać. Chce tu, gdzie szum, wśród drzew tum tum, stać parę chwil i dumać.
Lecz gdy tak tonie w dumań głąbie, dziaberłak płomienisto oki, z dala, przez gąszcze, tulżyc tąpie, brdli, bierze się pod boki.
Babach. Babach. I rach. I ciach. Vorpalny brzeszczot cielsko ciachnął.
A on wziął łeb i poprzez step
Powrotny szlak się szlasnął.
Ty żeś więc ubił dziaberłaka? Pójdź, chłopcze, chlubo jazd i piechot, objąć się daj, ho hej, ho haj. Rżał rekotyczny rekot. Wtęśniało już limonne psztowie, wyrło i warło się w gulbieży. Zmimszałe ćwiły borogoże i rcie grdypały, grdypały z mrzeży.